Cześć widzowie, cześć youtuberzy. No i co, znowu ustaweczka, dzień po dniu. No nie mogę odpuścić, żeby nie pojeździć ze starym druhem i może jeszcze paroma znajomymi, ale z Pawłem w tym roku chyba jeszcze nie lataliśmy. Z Pawłem z Rochminem. Haha, piąteczka. Eee, czekaj, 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 czekaj. Cześć Paweł.
Siema, brachu.
<laughs> O, no właśnie.
Piona. Jak prawilnie.
Ja mam dla ciebie prezent.
Tak?
Prezent, który ci obiecałem bardzo dawno temu i go dzisiaj przywiozłem. <laughs>
Tak? Co ty mi obiecałeś?
O kurwa, ale masz głosik.
Czapeczkę? Uuu.
Pamiętasz? Mówiłeś, że ta czapeczka ci się zajebiście podoba i chciałbyś taką mieć.
No piękna. No pewnie, super.
To to masz na urodziny ode mnie, kiedy ten, kiedy masz to nie wiem.
Drugi październik.
<laughs> No i to masz już, na zaś. <laughs> No, no ten.
Także pięknie dziękuję. Zadowolony jestem. Zawsze mi się na witrynie podobała.
<laughs>
Teraz jeszcze na lato, na upalne dni.
Serio, mu no, mówiłeś kurde, że chcesz taką.
Zajebista. No wiesz, o co zawsze mi chodziło?
To jest dla ciebie prezent.
O tą regulację, bo ja mam eskę i z reguły jak czapka ma regulację, to ja muszę tak mieć, a nie podoba mi się nigdy ten dziubek, że on tak odstaje.
No. A, okej. No.
A ta jest chyba rozmiar dla dzieci i dlatego mam ją w idealnym wykonaniu.
Bo to jest dziecięca. <laughs> No. No to jest twoja, Paweł.
Oryginalny. Bajka, dzięki.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.
Dziękuję.
<laughs>
Piona mordo, dzięki. Dzięki. Na pewno się przyda.
Fajnie, super.
Tu niepotrzebnie swoją brałem, bo swoją też mam oczywiście.
Używaj, kurde. <laughs> No. <laughs> Stylowa.
I też dla dzieci.
No.
Dlatego widać, że jest cała i leży jak ulał.
<laughs> Ale ja, wiesz co, ja też mam dziecięce, nie?
Teraz będę miał Yamaha Racing. Zobowiązuje, nie?
No, ja, ja też dziecięcych, super.
Chyba nawet, nawet nie podróbka.
<laughs> No, to same logo, nie?
No.
Kurde.
Elegancko, cieszę się bardzo.
Super, no.
Będzie służyć. Ta już wygnieciona, także na motocykl.
Tak ten. Eee, nigdy nie było okazji wcześniej, bo da, już dawno, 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 dawno miałem ci to kurwa przywieźć, nie?
Live'ów nie robimy.
<laughs> Live'ów nie. <laughs>
Ja tylko co oglądam te live'y.
A, no, ostatnio nie, no właśnie, nie ma jak.
No nie ma, no. Nie wjeżdża nic na telewizji.
Ja mało w ogóle, wiesz, no nie mam mało czasu. Co, Paweł ma tu dojechać chyba tylko, nie?
No tam z Darksidersów ktoś pisał.
Jeszcze coś pisali?
No, no nie wiem, pewnie
A, no ten Paweł, Paul. No.
coś tam jedzie, słychać. Ty znowu nowy kask masz?
A, a ściągnąłeś daszek, kurwa, no.
Ja mam dziesięć kasków, Paweł, muszę popierdalać w ogóle.
No i elegancko.
<laughs> Ale do testów miałem. Nie, ten mam nowy.
Bo w tamtym roku, pamiętam, tego M T kupiłeś, taki ładny, taki flaga Stanów czy coś niebieski z gwiazdkami.
A, to nie, to jest...
Już go nie ma.
Dobra, chłopaki, gdzie będziemy tankować? Bo ja mam tak, trochę więcej niż pół zbiornika, czyli mi do
A co?
No to w Orzyszu
W Mrągowie!
Mikołajek starczy.
zatankujemy sto kilometrów do Orzysza jest.
W Mrągowie! Bo jedziemy główną, tak?
Mrągowie?
Szesnastką.
To szesnastką, no.
No to jedziemy.
Mrągowo na, na ten, Mikołaj.
Na Orlenie, no. Po prawej stronie.
Mikołaj Piotr. A do Mikołajka.
Może być, no.
Do Mikołajek nie dojedziesz. Nie dojedziesz. No po punkt.
Ja kurwa nie wychyla się.
A taka, taka dzisiaj odgórna dupne, odgórnie dupnie będzie jeździć, kurde.
Tak, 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 jest ten, jest, jest, panie dzieju, akcja w ogóle powrót, nie?
Tak. Akcja powrót, akcja motocyklista, wesoły motocyklista i niewesoły. <laughs> Tak jest. Może lepiej było jechać nad jezioro. <laughs>
Nie, będzie dobrze. Tylko trzeba będzie w tych uważać, w miejscowościach.
Słuchajcie, dzisiaj sobie nakleiłem nową naklejkę na Akrapa, bo jak wiecie, to mi ktoś ukradł naklejkę. No i oryginalna, oryginalna naklejka Akrapowicz do, <laughs> do, dołożona do tego.
Dyszkę.
Zaraz sobie tam zrobię. Eee, tą naklejkę sobie <laughs> nakleiłem nową, nową, oryginalną naklejkę Akrapowicza, co prawda od K T M, ale to jest taka sama naklejka i zobaczcie, ile z niej zostało.
Zadychaj, dzisiaj myjemy szybeczki.
Chyba za ostre tempo tu na Mazurach. Tyle z niej zostało. Kurwa, czary mary. A ładnie wyczyściłem, odtłuściłem, motory umyte, wszystko.
Proszę pana, halo.
A tu tyle z tej, z tej naklejki zostało.
Panie kierowniku, dyszkę poproszę.
No. <laughs> Ty drogo!
Nie, ale dobrym płynem.
<laughs> Rabat chcę! <laughs> Tak zaszedłem się przywitać. Ale ładnie to wygląda w ogóle, taki resort, kurwa, jak za granicą, jak w Grecji jakieś ty, czy coś, nie? Super.
No nie żyje już, go, wiesz, że nie żyje Gołębiewski?
Nie, nie, nie.
Zmarło się chłopu.
Wszyscy kiedyś, kurwa, kipniemy, no.
Ja.
Cóż poradzisz. I to jest jedyna rzecz, która jest pewna na sto procent.
Pewna.
To kuźwa jest.
Ta. Podatki z ciebie zedrą, kurwa, i do ziemi pójdziesz.
Ta, ta, i chuj. Ja pierdziu, to naprawdę te Mikołajki to kurde taki miasteczko resortowe super. Jak ja tu dawno nie byłem, człowieku, no mieszkam tu kuźwa pół godziny drogi, a
Tutaj na, w tą stronę, na, na, czekaj, jak on się nazywa tam, na Rozlogi jest, jest fajnie.
No w prawo. No, fajnie, fajnie.
Tylko że jeszcze kurwa, że jeszcze ten, chujowy asfalt na razie. Jakby tam wyremontowali, to to by zajebista ścieżka.
I tutaj powinni inwestować, kurda, tutaj, wiesz, w sensie w ten.
No tak jak wczoraj gadaliśmy, kurwa, szlabany, kurwa, trasa motocyklowa i chuj.
Ta, to by było dobre. Ale jedziemy, kurna, cały czas i jestem spocony, ty. A cały czas przecież już wentylacji lepiej już więcej nie otworzę, już więcej nie mam. Ale ładniutko.
To jeszcze mam kurwa nożyk, jak chcesz, to ci jeszcze mogę na plecach przeciąć, kurwa.
<laughs> Wyciąć dziurę.
<laughs> O. No ja ci powiem, że u mnie przez siatkę wieje, kurwa, ale też mi gorąco.
<laughs> To jutro to już ten, jutro już za, za tydzień, no raz, że deszcze, a dwa, za tydzień to już tu nikogo nie będzie, to będzie wymarłe miasteczko.
Jutro deszcze. Nie. Znaczy nie, żeglarze jeszcze będą pływać, wiesz. We wrześniu ludzie przyjeżdżają, nie?
No tak, tak, to właśnie we wrześniu to ja zawsze motorkami, nie?
Studenci.
Najlepiej przyjechać sobie, ten już wtedy mniejszy ruch, dobrze się lata.
No, no. Ale już za tydzień mamy, na, ty, na wyjazd za tydzień już mamy fajną temperaturę.
Ta, fajna pogoda będzie?
siedemnaście dwadzieścia dwa stopnie w porywach.
No to elegancko.
No, cacunio.
Tak, trzeba ustalić ten, kto jedzie, nocleg szukać i jedziemy.
Ja myślałem, że od piątku, że w piątek polecimy na kołach. Troszkę ognia damy w piątunio.
Ja to, ja to muszę pracować, wiesz, i bo u mnie jest koniec miesiąca.
Nie?
Także dużo liczenia, o tak, zestawień.
Ale motu, motorów nie macie przecież na sprzedaż, czy macie?
Nie, no teraz parę tam przyjechało, ale mam, muszę podokańczać wszystkie sprawy, które były, zestawienia, zliczyć miesiąc, wiesz.
Aha.
To nie tak łatwo. Prezes czeka. <laughs> Wrócił wczoraj, bo nie było, wczoraj wrócił.
A, no tak. A ty, a co, co ci się majta? Naklejka ci się majta chyba na wydechu.
Możliwe, kuźwa.
Uważaj, uważaj, uważaj samochód.
Bo dzisiaj ją przyklejałem, ty.
No to, no to już się zwiewa.
No to chuj jej będzie.
Musisz zamówić taką, ja kiedyś zamawiałem, bo dawałem Akrapowicza do renowacji,
A to jest oryginalna naklejka Akrapa.
ale są takie fajne, jakby żelowe, żaroodporne, nie?
No. To jest oryginalna, tylko ten.
I ona kur...
Ona była ze zwrotu, wiesz, ktoś ją rożek jej nadkleił.
A...
Pewnie ten rożek tutaj odpada teraz, wiesz.
Nie, ale ona ci cała spada.
Lasa jak mój, R-kę, on ma wy, wyżej sety i tym tą R-ką e, Nakedem to wiesz, to można pobawić się jeszcze fajniej niż moim, nie?
No. No tak.
No i kurwa ty, mówi, o chujowy motor, kurwa, wsiadłem na S tysiąc X R, kurwa, to jest bajka. Ja mówię, no a jakie wrażenia, jak później na swój wsiadłeś? Kurwa, jakby się coś zepsuło. Ja mówię, co ty pierdolisz? O, nasz to nie jedzie.
<laughs>
Ja mówię, kurwa, bo taki kierownik z ciebie, kurwa, albo masz taką drużynę, kurwa, że jeździć nie umiecie.
Wiesz, po prostych jeżdżą być, być może, nie? To wtedy brakuje ci mocy, bo jak są mocne motocykle, to na prostej, no pójdzie, no nie? Po prostu. Tak, tak jest.
No, mogą tam po prostu zapierdalać, no.
To tam wtedy, tam, tak, i tam wtedy ci brakuje mocy, nie? Albo jak dociąga do winkli, wiesz, często jak słabiej jeździ, to też dociągasz mocą sobie na prostych, nie?
No, no, no.
To tak jest. Każdy tam ma, wiesz, gdzieś swojego konika, nie?
Tak.
No i tam akurat tak jak ma dziewiąteczka, to tej mocy to tak
Ale dziewiątka jest, kurwa, e, od, od B M-ki jest, kurwa, ten, taka, znaczy żwawsza.
optymalnie. Uwaga, zatrzymam się.
Bardziej agresywna, nie?
Tak.
B M K bardziej wygładzona jest w porównaniu do tego, do dziewiątki, nie?
Tak. Myślę, że...
Albo do Tracera.
Znaczy ja nie wiem w sumie, bo nie jeździłem B M ką, ale
No, to musimy kiedyś się pomieniać. Jak tego systemu się ponaprawia, to się pomieniamy.
pomieniać.
To zobaczysz.
No, można by się przejechać, no.
Ona jest taka grze-, troszkę grzeczniejsza od, e, od dziewiątki. Dziewiątka to taki kurwa w ogóle łobuz.
W dziewiątce o tyle fajnie, że nie, w zasadzie nie musisz jej kręcić nigdzie, nie?
O.
Cały czas jest fajnie. Jakkolwiek.
Recording.
Jesteś, Paweł?
A.
Pojedziemy na tą plażę miejską, to tam na niego poczekamy, co będziemy kwitli gdzieś przy asfalcie. Browarka się spije.
A jak grejpfrucika pierdolę do
Co? Co? Jesteś?
Mówię, nie jestem. Mówię, że grejpfrucika opierdolę, bo dwunasta.
No, no, elegancko.
O, jak fajnie, co?
<laughs>
Teraz jak człowiek się spocił, wieje, jak fajnie.
Chłodniutko.
No. Ty, te kamizelki Shimy, chłodzące, takie, co się do wody je wrzuca.
No.
Macie tam u siebie?
Nie, trzeba byłoby sprowadzić. U nas zamawialiśmy zawsze lita, takie są. Z lita, takie dla sportowców.
Ale te, te Shimy są typowo dla motocyklistów i chłopaki teraz jak na Bałkany pojechali, to sobie pokupowali, namoczyli, mówi, że cały dzień kurwa przyjemniutko było.
No to takie dla motocyklistów, tych e, motocrossowców, wiesz.
Tylko, a nie, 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 to takie teraz właśnie zrobili jakąś nową serię dla takich riderów, turystyków.
Aha.
Wiesz, że gdzieś tam jadą, kurwa, długodystansowcy, kurwa, wiesz, jak, za, jak namoczysz ją w nocy,
Tu Paweł chyba czekaj, gdzieś się skręca tam jedne dalej. Wszyscy jadą na plażę.
na plaży, na plaży fajnie jest.
Jo, tutaj, tutaj.
O to, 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 o to, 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 o to, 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 kurwa, jak ja bym się na plaży rozebrał, to, to, to bym ludzi, kurwa, przepłoszył.
A tu sełka, no. <laughs>
Biały, kurwa, jak moja kurtka. <laughs> O, jak B M-eczka. Taki opalony, kurwa. No to na tylko ten. Na rękawki mam opalone od góry.
Widać, że wakacje. Czekamy tu na bubu. Jak mamy czekać przy drodze, to mówię, dawajcie na plażę miejską i zobaczcie, no fajnie jest po prostu, nie? Na plaży. Tu jakaś P M K, oczywiście warszawiaczek musiał pod sam płot przyjechać, nie? <laughs> Ty, oczywiście B M ką jakiś warszawiaczek to musiał mało na plażę by wjechał, kuźwa. Ty to tacy nie negocjowalni. <laughs>
Tablice zobowiązują, nie?
Tak, o, pięknie, zobaczcie, jakie piękne wakacje.
Dobra, poczekamy na Bubu i bomba. I co? Jest coś bezalkoholowe? Nie ma nic. Fajosko, to dojechał nam.
Jestem, jestem.
Koleżka nam dojechał, o jest i Paweł już online. Dojechał.
Przestawił mi się interkom, wiesz, na, na kanał pierwszy.
Więc słyszałem coś, że się tam działo, jak ściągałeś kask. Prawdopodobnie zaczepiłeś kurtką czy czymś.
Może być, ale już jestem.
Eee, tak, lecimy dalej do Ełku, a mówię, że Bubu doleciał ze Szczytna, a będziemy go odprowadzać do Szczytna, tylko trochę inną drogą. Miał być, miał być postój w Ełku, ale mnie to nie będzie.
Ale nie będzie.
Fryty zjedzone, na co to stawać. Zatankowane też jest, więc kurde, luksusowo. Tego Janusika załączaj tam, bo przyjaciel nasz musi być.
Mam.
Opona moja z tyłu już wygląda mizernie, tak w sam raz będzie już do wymiany, bo tak trochę szkoda było mi jej wymieniać wcześniej.
No, ja też swoją już zajadł.
Bo jeszcze było troszeczkę bieżniczka, a tak kurde jest teraz optymalnie. Kanał Orzysz. trzydzieści trzy kilometry do Ełku, to nie tak kurde blisko wcale. Wydawało?
Ale fajnie.
Wydawało. To ile jest do Ełku? sto sześćdziesiąt?
No, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt z Olsztyna.
A, ja myślałem, że trochę bliżej.
Do Augustowa jest, yy, znaczy ja do teściów mam sto osiemdziesiąt sześć, do, do Augustowa będzie sto dziewięćdziesiąt coś.
Mhm. No to teraz proste będą takie chyba.
A, ale to będą takie o, fajne winkle, ten, e, długie.
No to bomba no.
Łobodobo.
Łobodobu.
No i mamy Ełk.
No.
Serce war tych Mazur.
dziesięć minut, kurwa, nam to zajęło.
<laughs> trzydzieści kilometrów.
Nawet nie.
trzydzieści trzy. Gdzie tu się skręca teraz? Czekaj, na co jedziemy? Na Pisz, na Szczuczyn?
Na, na Grajewo, na Grajewo grzejemy.
Grajewo, Szczuczyn.
E, czyli teraz przez mia... A, kurwa, remonty są w chuj.
Gdzie?
Obwodnicą trzeba pocisnąć na wprost na Augustów i tam polecimy. Bo tu jest całe miasto rozryte.
Dobra. Dobra. Czy jedziemy prosto?
Prosto.
Łotututu, ale tu motorów. Łotutututu. Fajosko. Ale szybka traska, taka naprawdę fest szybka. Paliwa poszło pewnie kuźwa.
Pierniczę?
No, <laughs> jeszcze nic, wiesz. Jeszcze nie ubyło, ale to ja na pierwszej kostce robię normalnie sto pięćdziesiąt kilometrów, czy tam sto parę, nie?
Nie.
A tymczasem, kurwa, tutaj będzie dużo mniej. A skąd wiesz, że rozryte jest?
Ale... No bo jechałem, kurwa, z chłopakami ostatnio.
A.
A tutaj do tym rondem do...
A, też robią coś. Będzie obwodnica. A nie, droga. Nie, tory tu były.
Nie, nie, dro... dro...
Tory chyba kolejowe, nie?
Tak, bo będzie szybka kolej.
O. Do ruskich. <laughs> Nie, do ruskich nie.
Nie, na Litwę.
A, na Litwę, prawda. Ale powiem ci jak ten. Dobra drużyna, podobne tempo, to dobrze się jeździ, nie?
No.
Jak ci nikt tam, kurde, nie, nie psioczy. To tak... A ciężko jest taką drużynę tam dobrać. Tak jak u nas to jeszcze ten. Właśnie z sobą się dobrze jeździ, z tobą. Mamy podobne tempo. Mało strachu. <laughs>
Tak. Strach, strach w domu zostawiony.
Tak.
A, jaki ambitny ty, widziałeś go?
Tym Audikiem?
O.
Tak widziałem coś. Że chyba tam się cieszył, wiesz. Jak miałbym wam coś opowiedzieć o dzisiejszej jeździe, to jest ukrop. Jest po prostu, kurwa, nieznośnie gorąco, nie? No tak jak z tych Włoszech, gdzie tam przejeżdżaliśmy, jestem mokry w tej chwili, spocony. Jedziemy cały czas Dobrym tempem, ale powietrze na termometrze widzę trzydzieści jeden, a w słońcu, na asfalcie, od asfaltu bije, od samochodów bije, z nieba się leje, masakra. Jest okropnie gorąco. Dojeżdżamy do Pisza, więc teraz będzie krótka przerwa na stacji benzynowej. Za chwilę odsapniemy. Się coś napijemy przy okazji. No, nie wyjedź mi, kurwa wodna. No, kochani, moja oponka wygląda tak. Chyba trzeba przestać gumować, bo nie starczy do domu. <laughs> Ale jest dobre tempo, dobra. Ja... Jesteśmy teraz w Rucianym.
Na bo wachy zabrakło.
Ta.
No, mi wachy zabrakło.
O, kurde. Niech dzwoni po taryfiarza, to mu ktoś przywiezie. Czy coś. Ogarną, czy trzeba jechać?
Nie wiem.
Jak coś, to ten, to trzeba jechać mu zawieźć, no. I tyle. Za ostro ładował. <laughs> Ja to ten, ja to powiem ci, wolę wcześniej zatankować, bo wiem jak tu jest. Jak wyciągniesz, kurwa, go zaczniesz ładować, to paliwko schodzi, nie? E, jesteśmy w Ruciane, Nida. A stąd to dwadzieścia minut i chata, nie? Także fajny wyjazd. A ja bym chciał jednak jeszcze chyba z Piotrusiem gdzieś poganiać nad jezioro.
Uhu, kto tu na mnie czeka? Kto tu na mnie czeka? Mama już gotowa, tak? I ja też już gotowy. Huhu, wjeżdżamy w podwórko?
Kupę ma.
Co ma?
Kupę drogi.
O, kupa. Mm. Cześć. Cześć. Siemano. Uhu.
No, motorek jest...
Mamusia, jak ładnie wyglądasz w stroju od razu.
Motorek jest gorący, no. Wstawaj.
O.
Wstawaj. Trzymaj się, tatusia.
No. Haha.
Wstydzisz się?
Wyspałeś się? Wyspany jestem?
Krótko spał, półtorej godziny tylko.
Spał dzień?
No ale półtorej godziny tylko, krótko.
O, tata już ściąga to. O, ale się tu coś rozwaliło tatusiowi. Mhm. Cześć! Co? Idziemy zmieniać kupę? Kupę pójdziemy zmieniać? Co? Ale kupę zrobiłem. Dawaj tu ogóra.
Tata, nie zgniataj kupy.
Mm. Kupa się zmiata. Samochód spakowany, jedziemy nad jezioro.
Samochód musi mąż spakować, co ja będę nosiła takie ciężkie rzeczy.
<laughs> Mhm.
No.
Fajnie wyglądasz tam. Mm? Nie? Synek, pak, pak, pak.
To nawet, przecież to oczywiste było.
No. Uważaj, bo gorący. Nie dotykaj. Czas na chatę i już zobaczcie, widzieliście jak fajnie, jak już jest do kogo wracać.
Idziemy.
Martuś już tutaj gotowa na plażę i zaraz się ładujemy w cytrynę, leżaczki i jedziemy leżakować. A jak, a kiedy wam zmontuję vloga? No nie jak będę leżakować, tylko nie wiem kiedy, zobaczymy. W każdym razie fajna traska, bardzo dziękuję moim kompanom za dzisiejszą jazdę. Było wyczo, było wesoło. No i było w zasadzie tak jak lubię, czyli dynamicznie. I na koniec co? No moją oponę już mogę wam pokazać.
Si! Si, kotek, nie dotykaj.
Oponę i oponę i samą yy, i oponę i naklejkę, którą rano, rano nakleiłem, oryginalną naklejkę Akrapowicza. Wygląda, proszę was, tak. Po jeździe chyba było za ostro dla niej, nie wytrzymała tempa. A tak wygląda e, moja opona. No jeszcze, kurczę, było z tysiąc kilometrów jeszcze nakręciłem od tego, od decyzji o wymianie, więc tak, no myślę, że już teraz chyba nadaje się do wymiany. Teraz można jeszcze uskutecznić jakieś małe e, palonko, a tutaj nowa opona już czeka i na to, żeby ją wymienić. Na tym będę teraz latał w M T-czku i wentylki mam nowe. <laughs> Do następnego razu i żegnam się z wami. Łoto to to! <laughs>